Poczekaj, poczekaj. Będę jak wszyscy moi w moim wieku, wiesz.
Jeszcze musisz szybę opuścić. <laughs> Szyba w dół, zimny łokieć jest.
Czekaj, to teraz powinno wyglądać tak.
Nie jest w ogóle lans na furę. No.
To czekaj, jeszcze powinno być tak.
Jesteśmy właśnie w drodze po statyw.
Nawet nie wiem, gdzie jesteśmy.
<laughs> W drodze po statyw.
Nawet nie wiem, gdzie jesteśmy.
Będziemy kręcić klip do kawałka Lód.
Nie będziemy. I jedziemy tylko po statyw.
W momencie, kiedy widzicie to wideo, to pewnie już ten kawałek jest i w ogóle teledysk jest w sieci, bo nagrywamy to z dużym wyprzedzeniem.
Pewnie. 3 dni temu nagrywaliśmy, teraz jedziemy dopiero po statyw. <laughs> Żeby nie było, że nie mamy.
Dokładnie. To jest drugi odcinek naszego making offa. Panie Mietku, pokaż pan, jaki mamy sprzęt.
A wróg. Zadowolejszym ty.
Full profeska, przynajmniej statyw. <laughs>
Statyw i aparat w miarę jest okej, więc...
A jesteśmy gdzie? A jesteśmy gdzie?
Jestem rejestratorem. Jeszcze umiem bansować. Na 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 na. Jedziemy w ruch tutaj. Co?
Bateria padnie i tyle z tego będzie.
Nie padnie mi bateria. Jestem operatorem. Ej, to się nazywa do robienia foci.
Dobra, wbijaj.
Nie. A. Koziołek! Matołek! W ogóle to możemy jeszcze nagrać taki plan, jak kopię sobie dołek. And wall.
Jak kopiesz sobie dołek, nie?
Czekaj, zobaczycie, czy jest dobrze. Ale zapnij tą rutę. Widać mordę. O, tak było git. I co? Mam stać? Robić?
Już? Spróbuj. To musisz mówić, czy dobrze jest. No rzucaj, ja zobaczę. No jest git. Jeszcze raz zróbmy.
<laughs> Amator. <laughs> Tylko się nie uśmiechaj.
Weź odwróć jeszcze trochę.
Bo to będzie do kitu.
To będzie taki tak, to się będzie śmiał, jak się bierze. Wesoły chłopak byłem w końcu przecież, nie?
Dobra, daj jeszcze raz. Zrób tą sekwencję. Jak zakładasz, o.
Czekaj. Jeszcze sobie trochę. Zajmie.
Wezmę sobie trochę. Czekaj, złapię ostrość.
Czekaj, niech stoi.
Dobra. Akcja! Ale nie, inaczej. <laughs> Tak, złapałeś się i walnąłeś krzesło. Walnij krzesło i dopiero ci nogi zwisają. Czaisz? Że niby spadasz z tego krzesła, nie że złapałeś się czegoś.
Dawaj.
<laughs> Pokaż, jak to wyszło. Już nagrywasz?
Tak.
Muszę, potrzebuję tak się przejść.
Rozbiegnij się i... Nie, chłopaku, źle.
Jak mam to zrobić?
Za blisko, ty musisz tak iść i wiesz. Nagle tak, chudrz. No, tak iść tak, wiesz. I już od razu, teraz, ciach. Nie otwieraj oczu. Czekaj. Dobra, i teraz smutaczka, złap się za głowę. Smutaczek miał być. Tak rozmyślaj, tak bardziej na kolanach, wiesz, tak. <laughs> Ręce na kolana, rozmyślasz, nie? I teraz czekaj, teraz wezmę fajerą troszeczkę w lewo.
<laughs> O kurwa, to nie ten gruby.
Dobra.